Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Tak jak ostatnio pisałem, chcę nagrać małą agrotechnikę grochu Dextera, jak on u mnie wygląda. Właśnie do tego trochę mnie namówił. Wzoruję się Maciejem, który też prowadzi Dextera. Już tylko on już drugi sezon, to jest mój debiutancki sezon, jeżeli chodzi o tą uprawę. Co mogę powiedzieć? No, czegoś takiego się nie spodziewałem, że to może tak wyglądać, ta uprawa może tak wyglądać. No jest naprawdę, cieszy oko. Na pewno ta aura, którą mieliśmy, mimo zimnego maja, ale taka duża ilość opadów, którą mieliśmy w maju, no to będzie ponad 60 litrów, coś koło 70, więc nie mieliśmy wysokich temperatur, więc no, zawiązywanie tych kwiatostanów było idealnie. Już pojawiają się pierwsze stronki. Pierwsze stronki. Już zaraz Wam go pokazuję. Groch mam no tak prawie po pas. Już Wam właśnie pokazuję, jak to wygląda. Jest coś takiego. Mam tak, mówię, no potąd jest piękny, naprawdę przepiękny łan, równiutki. Tu akurat mam dosyć równą działkę, już dopieszczoną, by można tak powiedzieć. pH było mierzone, było 6,2, więc troszkę dorzuciłem tutaj w nim przed uprawą poszło 2,5 tony wapna morawicy, żeby troszkę tam podbić, to nie podbiję, ale już na przyszłe lata uzupełnić troszkę to wapno, żeby jeszcze troszkę walczyć o to pH. Więc naprawdę to dobrze wygląda. Zaczynając od nawożenia, jakie tutaj poczyniłem, to było 150 kg kornkali. Tak, 150 kg kornkali. No i tak sobie to leżało. Później poszła uprawka. Poszła uprawa dwukrotna, raz tam po żniwach, żeby przemieszać to wapno i ten potas. Później przed siewem, taka uprawa przesiewna, drugi raz talerzówka i siew. Tu właśnie nasiona kupiłem od Krzyśka Wawrenowicza. Naprawdę materiał pierwsza klasa.
Wiem, że dla niektórych to płachta na byka, ale naprawdę chłopak robi super robotę, jeżeli chodzi o materiał. Tak, tutaj był właśnie Dexter zaprawiany na Maximie, plus jeszcze bakterie. Nie pamiętam, to nie była Atuwa, było to troszkę jakaś inna zaprawa. No i siew. Siałem tutaj 110 sztuk, co tam dawało 230 kg. Coś takiego. 230 kg. W łapę podawałem 130 kg fosforanu amonu. Właśnie tam z potasem nie mam problemów na działce, mam przeważnie średni, wysoki. No z fosforem to bywa różnie. Tutaj chyba mam średni, jeżeli się nie mylę. No ale szło właśnie te 130 kg fosforanu. No i po siewie 3 dni robiłem zabieg herbicydowy. Akurat po siewie spadło troszeczkę parę litrów deszczu, chociaż warunki też były w miarę, nawet bez tego deszczu, do takiego zabiegu. Szło 2,5 litry pendimetaliny w postaci stompa. Tak, stompa. I do tego dorzuciłem jeszcze półtorej setki chlomazonu. I powiem Wam, że naprawdę fajnie. No i jeszcze adiuwant z Agramixu. Oczywiście Solimax, tak, Solimax też super, super produkty. Polecam jak najbardziej, z czystym sumieniem. I tak w sumie zamknęliśmy jesień. Do wiosny tego grochu nie było widać na powierzchni. Dopiero gdy tam śnieg zszedł, jakieś temperatury się zaczęły pokazywać, to zaczął się pokazywać, zaczął wychodzić. Troszkę się obawiałem w pewnym momencie, bo mieliśmy takie 3 noce po minus 16-17 stopni. No i myślałem, że już nic z tego nie będzie, ale był widocznie jeszcze w tak małej fazie, że nic bardzo mu to nie zrobiło. Miałem lecieć z kizerytem, tam podać jakieś 100 kg kizerytu, no ale nie starczyło mi po prostu. O, tu mamy ładny, o, piękny, piękny rumianek. O.
Po prostu nie wystarczyło. I jest bez kizerytu i też fajnie wygląda. Bo wiadomo, siarka wybudza ten chlorowy. No, rośliny bobowate lubią siarkę, więc wcale by na pewno by nie narzekała. No to pięknie trzmiele chodzą. Właśnie tak planuję zabieg dzisiaj, ale to zaraz Wam opowiem. Wracając do wiosny, zaczęliśmy od poprawki na chwasty dwuliścienne. No właśnie tam poszło, tak jak nagrywałem film, było korum w dawce te 0,65 litra. No i mogę Wam powiedzieć, że tak samo wygląda sytuacja analogowo jak w Bobiku. Czyli te rzepaki, które były małe, fajnie je pobrało. No tutaj akurat nie było dużo jakichś większych roślin, tak jak, no jak widać, jest czysto. Gdzieś tam jakieś właśnie haberki powychodziły. Można byłoby się pokusić o drugi strzał tym korumem, ale już jak się obudziłem, to już było za późno po prostu i wolałem odpuścić temat, niż miałby chorować. I no i nauczka na przyszłość, że bardziej trzeba pilnować tego zachwaszczenia, chociaż uważam, że on w tej fazie już raczej i tak zagłuszy te chwasty mniejsze, które były. Później poprawka na chwasty jednoliścienne, taki Evolution w dawce pół litra poszedł. Bo na tej działce mam trochę problem gdzieś tam przy miedzach, lubi wyskoczyć owiec głuchy, więc troszkę zwiększona ta dawka do dawki takiej właśnie, która by zwalczała owiec głuchy. Muszę Wam powiedzieć, że ta faza tego grochu nie była jakaś wielka, ale co jak co, nie była jakaś wielka, ale trochę odczuł to. Naprawdę takie miał 3-4 dni, było widać, że on to odchorowywuje. Więc tu też trzeba uważać. Myślałem kiedyś, żeby zrobić właśnie nawet dawkę peżową, ten litr, tak, litr chyba Evolution jest, ale powiem Wam po tym, co w tym roku zrobiłem, po tym pół litra i jak on sobie reagował na to, to chyba bym postawił bardziej na dawkę dzieloną. Właśnie z tego, że mógłby przytrzymać tak samo z korumem, dawka dzielona, bo też to słabszy metabolizm słabszy metabolizm środka przez roślinę. Tak samo i właśnie Evolutionie. No i tak, i później 2 tygodnie temu szedł zabieg pierwszy na pierwsze kwiatostany. W tym właśnie chcę się przyłożyć do zwalczania strąkowca. Do zwalczania strąkowca, bo mam tam trochę zapytań o nasiona, więc staram się zrobić to po prostu jak najlepiej się da, więc już poszedł jeden strzał. Poszło tu... Co tu poszło? Jakiś perytroid i acamipryt chyba. Dzisiaj też tutaj, nie wiem, może gdzieś znajdę. Tak się kręcę, kręcę, miałem już ładnie upatrzone, ale właśnie się zastanawiam, czy jechać, bo gdzieniegdzie widać, gdzieniegdzie nie widać i nie wiem, że tam troszkę załamanie pogody małe zadają i nie wiem, czy właśnie nie zrobić tego dzisiaj po prostu zabiegu. Po prostu drugi strzał na strąkowca. Mszycy żadnej nie widać, pojedyncze strąkowce właśnie gdzieś tam przeskakują. No i chcę po prostu, żeby je zrzucić, zabezpieczyć i też pewnie pójdzie perytroid plus acamipryt, no bo niestety, ale nie ma z czego strzelać. Można by jakieś... O, tak latają ładnie, ładnie lata. Ale nie ma z czego strzelać i trzeba robić tym, co jest, jak chce się dobrze zrobić. No i zobaczymy później już na wykształcone stronki, pewnie znowu to będzie 2,5 tygodnia, znowu jakiś zabieg i zamkniemy temat ochrony. A, przepraszam. Teraz właśnie planuję dorzucić jeszcze po 0,5 litra, czyli po 125 gram azoksystrobiny i 125 gram difekonazolu. Właśnie, żeby zabezpieczyć fajnie, fajnie ten łan, troszkę jak to azoksystrobina, jako strobiluryna podciągnie ten efekt zieloności, żeby ten groch jeszcze lepiej sobie pompował, był zdrowy, żeby żadne choroby, no wiadomo, tam zawsze się darzy, ale żeby po prostu jak najmniej był narażony, podatny na jakieś choroby, patogeny, więc to mam zamiar dodać, tylko właśnie nie wiem, czy to będzie dzisiaj, czy to będzie w poniedziałek. No mówię, trochę dzisiaj są piękne warunki, no i trochę, kurczę, lata tego strąkowca. Mówię, jeszcze tych strąków nie ma jakoś strasznie dużo, ale już można by skorzystać z warunków. O, tu chwilę, o. Mamy coś? O kurczę. O.
Sorki, nie ta strona. Mamy już takie strączki się pojawiają. No i właśnie chyba się zdecyduję dzisiaj na ten zabieg, właśnie fungicyd plus insektycyd. No i do tego dorzucę tam pewnie jakiegoś boru, pewnie ze 150-180 gram, żeby też wspomóc go, doładować trochę tymi mikroelementami. No i tam pewnie pójdzie jakiś kilogram greena borowego. Po prostu chcę, są do tego warunki, chcę go jak najlepiej poprowadzić. Mam nadzieję, że to będzie wyglądać fajnie. No mówię, widzicie, jak to wygląda. Tych kwiatostanów jest bardzo dużo, zapowiada się na bardzo dużo strąków, no i chcę po prostu, żeby był jak najlepiej zabezpieczony, bo wiadomo, strąkowiec się wpakuje, troszkę to nasionko podje, ono tam bardzo strasznej krzywdy mu nie zrobi, ale to zawsze troszkę i z masy ucieknie, jednak ta dziurka i takie rzeczy, różne historie po prostu się zdarzają, więc chcę do tego się przyłożyć, tym bardziej, że wygląda na fajny wynik. W sumie no, tak wygląda, a nigdy u mnie w naszej karierze nie sialiśmy tego. No, nie sialiśmy grochu zimującego, więc zobaczymy. Niektórzy narzekają, mówią, że wygląda dobrze, a nie sypie. No zobaczymy. Kombajn zweryfikuje. Dobra, więc to na dzisiaj będzie tyle. Dzięki za uwagę i trzymajcie się do następnego. Cześć.